Cześć, siema, z tej strony Tom Player, gdzie będziemy grać na e, Bedwarsach, ale moim kolegą. Kolega o tu jest piękny, cześć.
Elo. Dobra, gramy.
A kolega, przedstaw się.
E, Doral się nazywam.
Dobra, a jeszcze dzisiaj będziemy cheatować. Jeszcze dzisiaj będziemy cheatować na Bedwarsach. Szkoda, że nie nagraliśmy, byliśmy jeden versus jeden i się nie zabiliśmy i, i nam pięknie szło, co nie? O, spadłeś.
Wiem właśnie.
Czekajcie, bo ja coś mam z komputerem, nie tak? Z tym, z komputerem. Searching. Short distance. O ja pierdzielę, a nie laguje.
Za ciebie, a mnie to nie. Weź typie, dopiero spadłem.
Dobra, siedem. Dlaczego laguje? Byliśmy na fajnym jeszcze serwerze. Serwer się jak nazywał?
Nie wiem.
Nazywał się... Ten serwer nazywał się...
Powiesz, po prostu link dasz w opisie.
No, Kingdom być. To jest zarąbisty serwer. Bo to jest chyba ruski serwer. Nie wiem, czy ruski. Chyba podobny do ruskiego, nie?
No.
Ale dobra. Chodzimy sobie. Yy, jak tam Edora? Masz pięknie.
Zaraz będę na środku. Nie na środku, tylko na tym. Na diaksach.
Wiesz, że ty się budujesz do żółtego.
Ta.
No? Żeś zwalił.
Nie.
Co? Co mówiłeś?
Ale skucha.
Nie wiem, jakaś tam dziwnie laguje, nie wiem czego.
Mi akurat nie.
Nie wiem, jakoś kurde laguje internet. Ale dobra. Fajnie nam się zaczyna. Dobra, tak naprawdę to jest jeszcze wstęp, że jeszcze będę nagrywał na tym kanale.
No, dzięki za sześć diaksów. Zaraz ulepszę nam ten.
I niedługo będą donaty. Niedługo, za jeden i pół tygodnia? Nie, nawet za dwa tygodnie. Piszcie w komentarzu, czy chcecie yy, donaty, czy chcecie live, ale ja się z wami żegnam. Cześć, na razie.